Witam Państwa po przerwie. Niezmiennie znajdujemy się w centrum handlowo-rozrywkowym Galaxy. Tak jak na początku naszego programu wspominałem, dzisiaj naszym głównym tematem jest wychowanie fizyczne i w związku z tym nasz pierwszy gość, Jolanta Lwow, nauczycielka wychowania fizycznego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Punktem wyjściowym do naszego dzisiejszego tematu jest artykuł, który znalazłem na portalu wzp.pl. Artykuł traktuje o zespole szkół ogólnokształcących numer 3, czyli Szkole Błękitnej, i tam dyrekcja postanowiła walczyć z notorycznymi zwolnieniami z WF-u, które młodzież przynosi. Postanowiła walczyć za pomocą rozbudowania oferty, jeżeli chodzi o WF. Zaproponowała dzieciom gry zespołowe, aerobik, lekcje tańca, basen, siłownię, także można sobie wybrać, a ci, którzy mimo wszystko będą się takimi zwolnieniami legitymować, dyrektor zaprasza na spacery wokół boiska i podobno ta metoda działa, tych zwolnień jest coraz mniej i też jest niewielu chętnych do spacerowania z panem dyrektorem. Pierwsze moje pytanie jest takie, czy to rzeczywiście jest taki poważny problem, że młodzież nie chce uczestniczyć w zajęciach wychowania fizycznego i przynosi zwolnienia, nawet takie długoterminowe z WF-u?
Ja myślę, że problem narasta i narasta wraz z poziomem kształcenia. Myślę, że w szkołach podstawowych prawie że nie istnieje, w gimnazjach coraz więcej, a dochodząc do szkolnictwa ponadgimnazjalnego, no po prostu jest to problem coraz większy, szczególnie
Czyli im młodzież starsza, tym mniej chce im się ćwiczyć.
tak podejrzewam, że to tak mniej więcej wygląda, ponieważ wynika to tak jakby z racji cech osobowościowych, innych zainteresowań, które po prostu młodzież, którymi się zajmuje i tym bardziej w przypadku dziewcząt, które zaczynają mieć zupełnie inne, że tak powiem, zainteresowania. I po prostu w tym momencie, jeżeli jest taka możliwość i mają ochotę, jest taka możliwość, że można by było uzyskać zwolnienie z WF-u, to czasami uciekają się do właśnie takich sposobów.
To znaczy, że młodzież nam się w jakiś sposób zmieniła. Jak ja pamiętam moje lata szkolne, jeżeli ktoś pytał, jaki jest twój ulubiony przedmiot, to się automatycznie odpowiadało WF, szczególnie w przypadku chłopców.
Teraz już tak nie jest, rozumiem.
No, chłopcy się nie do końca zmienili. Ja w ogóle to bym podzieliła uczniów, oczywiście cały czas mówimy o szkolnictwie ponadgimnazjalnym, na takie cztery grupy. Oczywiście tych uczniów, którzy przynoszą ewentualne zwolnienia. I wydaje mi się, że są to uczniowie, którzy no, przynoszą zwolnienia z powodów, bo oczywistych, że ich stan zdrowia nie pozwala na ewentualne ćwiczenie, aczkolwiek wydaje mi się, że jednostek chorobowych, które by całkowicie wykluczały uczestnictwo w jakichś zajęciach ruchowych, bo nie mówimy o sporcie wyczynowym, tylko o zajęciach ruchowych, no chyba jest niewiele albo no ta liczba zdąża do zera moim zdaniem. Druga grupa to są to uczniowie, którzy po prostu unikają, są nazbyt ambitni i uciekają się do takiego fortelu, żeby nie ćwiczyć na WF-ie i uzyskać takie zwolnienie, ponieważ czegoś nie potrafią. Gdzieś nastąpiło zaniedbanie podczas procesu kształcenia, czegoś nie nauczyli się, a naraz napotykają na przykład na jakiś wyższy poziom zajęć takich wychowania fizycznego w szkole i po prostu po pierwszych, drugich, trzecich zajęciach, kiedy się orientują, że no, coś jest od nich wymagane, to po prostu najprostszym sposobem jest pójście do lekarza i załatwienie zwolnienia.
Skoro mówimy o załatwieniu zwolnienia, czyli zakładam, że te zwolnienia są fikcyjne, a tak z ciekawości, co tam jest napisane na takim zwolnieniu? W sensie, no bo zakładam, że skoro uczeń ma obydwie nogi i ręce, to znaczy, że gdzieś tam biegać może, to coś lekarz musi napisać.
No więc ja na przestrzeni lat, no wielu lat mojej pracy, to już napisałabym chyba grubą książkę z treściami zawartymi w zwolnieniach właśnie lekarskich i bardzo mnie rozbawiają na przykład teksty napisane w stylu zwolnienie na przykład z biegów długodystansowych, przy czym o biegach długodystansowych możemy mówić, no moim zdaniem od 5000 metrów, a według lekarzy i według dzieci no 400 metrów to już jest bieg długodystansowy i wydaje się, że należałoby zwolnić dziecko na przykład z przebiegnięcia takiego dystansu.
Czy rozumiem, że są takie przypadki, gdzie dziecko, młody człowiek nie jest całkowicie zwolniony z WF-u, tylko z jakichś tam poszczególnych dyscyplin w takim razie, tak?
Oczywiście i na przykład są <laughs> też bardzo takie pocieszne niektóre zwolnienia, w których lekarz wypisuje powody, dla których dziecko jest zwolnione, gdzie no moim zdaniem prościej byłoby już napisać to, co może ewentualnie robić, bo to by było po prostu krótsze.
A w zasadzie no, treść takiego zwolnienia sprowadza się do tego, że to dziecko no nie powinno robić nic, no bo tak to mniej więcej taka jest konkluzja takiego zwolnienia, więc no, po prostu niektórzy lekarze moim zdaniem nie za bardzo orientują się w tym, co się dzieje na zajęciach wychowania fizycznego, jakiego typu są to zajęcia i co jest prowadzone na tego typu zajęciach.
Jest to ciekawe. Za moich czasów takie zwolnienia bardziej załatwiało się dla komisji wojskowej niż na WF, ale widzimy, że młodzież zaczyna być kreatywna.
Ale przepraszam, nie dałeś mi dokończyć, bo jest jeszcze czwarta grupa
Aha, rozbiliśmy temat. Dobrze, czwarta grupa.
uczniów ze zwolnieniami i to jest grupa, o której mi powiedział dzisiaj mój kolega w pracy, że to są uczniowie, którzy uzyskali zwolnienie, ale je schowali i nie pokazali,
Z jakiego powodu?
bo chcą ćwiczyć.
A, jednak.
Oczywiście.
Czyli jednak nie jest aż tak do końca źle. Dobrze, to w takim razie tak. Z jednej strony mówimy o tym, że młodzież się trochę zmieniła i nie do końca chce chodzić na WF, ale co jeżeli chodzi o ofertę edukacyjną w takim razie? Jak ten WF wygląda? Ile mamy godzin? Czy to jest wystarczająco i czy tak naprawdę te zajęcia są dla młodzieży atrakcyjne? Bo to chyba też jest ważne w dzisiejszych czasach. Nie tylko, że coś ma być, tylko w jaki sposób to proponujemy.
Oczywiście to wszystko jest bardzo ważne, tylko tutaj należałoby wyjść przede wszystkim od bazy, jaką dysponują nasze polskie szkoły. Owszem, są szkoły wyposażone bardzo dobrze i dysponujące bardzo szeroką bazą i w tym momencie zajęcia w takiej szkole mogą być bardzo atrakcyjne, ale są szkoły, które w dalszym ciągu się borykają z możliwościami lokalowymi i z tym, z jakiego typu zajęcia mogą być prowadzone. Więc nauczyciel w zasadzie prowadząc lekcje 3 razy w tygodniu w danej klasie, no, jeżeli robi to rzetelnie, to po prostu prowadzi zajęcia z różnych dyscyplin, począwszy od gier zespołowych, przez gimnastykę, sporty uzupełniające, tak zwane sporty całego życia, czyli na przykład badminton, tenis stołowy. To wszystko, jakim sprzętem dysponuje szkoła, to takie zajęcia są oferowane uczniom.
Mamy 3 godziny WF-u w tygodniu w tym momencie.
Tak.
Czy to jest dużo, mało?
No moim zdaniem wystarczająco, żeby utrzymać organizm w odpowiedniej kondycji, bo no ktoś kiedyś wymyślił, że to 3 razy 30 razy 130 to jest naprawdę, ale to jest to minimum, które człowiek powinien zrobić dla swojego organizmu, żeby po prostu prawidłowo i dobrze funkcjonować, czyli no taka jednostka lekcyjna, która jest 45-minutowa, uwzględniając jeszcze jakieś tam przebranie się, jakieś organizacyjne sytuacje, więc te 30 minut takiego Wysiłku submaksymalnego, bo nie oszukujmy się, nie jest to, tak jak już powiedziałam wcześniej, żaden wyczyn na tym tętnie 130 przez 30 minut 3 razy w tygodniu. No to jest moje pobożne życzenie, żeby tak każdy po prostu systematycznie się ruszał, bo no nie oszukujmy się, tylko i wyłącznie systematyczność może dać jakiekolwiek efekty, żebyśmy no my jako ludzie funkcjonowali prawidłowo.
Co jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe zajęcia, bo rozumiem, że mamy tą czwartą grupę, która nawet mając zwolnienia chowa je tak, żeby jednak ćwiczyć. Co możemy im zaproponować? Rozumiem, że coś takiego jak SKS już nie funkcjonuje.
SKS-y jako takie nie funkcjonują, dlatego że po prostu od kilku lat no, zapadły takie decyzje, że środki z Urzędu Miasta, czyli środki gminy, powiatu, po prostu nie uwzględniają opłaty za zajęcia pozalekcyjne, aczkolwiek są szkoły, w których są prowadzone tego typu zajęcia i są szkoły, które uczestniczą w rozgrywkach międzyszkolnych i po prostu jeżeli nauczyciele wychowania fizycznego mają ochotę i robią to, to po prostu no, się tym zajmują, a na terenie szkoły zawsze znajdzie się młodzież, która będzie chciała uprawiać różnego rodzaju dyscypliny. Owszem, na przykład w lepszej sytuacji moim zdaniem są szkoły, które są bardziej liczne, czyli te szkoły z dużą ilością uczniów, no bo tam po prostu jest łatwiej znaleźć tych chętnych i zainteresowanych sportem niż szkoły, które no niestety mają bardzo mało oddziałów, bo wiadomo, że wtedy no po prostu trudniej znaleźć młodzież, która chciałaby uprawiać dodatkowo jeszcze sport i uczestniczyć w zajęciach sportowych.
Bo tak sobie myślę, że jakby szkoła powinna być chyba takim pierwszym, podstawowym, bazowym miejscem, gdzie ewentualnych późniejszych sportowców i mistrzów naszego kraju i ludzi, którzy będą reprezentować Polskę na przykład na arenie narodowej, międzynarodowej, właśnie w szkole można chyba zacząć ich wyszukiwać. No to jest w jakiś sposób najprościej. Nie wiem, na ile ten system w ten sposób działa, na ile mamy różne międzyszkolne zawody, w których dzieci mogą uczestniczyć od małego, rywalizować i ewentualnie łapać tego bakcyla sportu, żeby później zająć się sportem na poważnie, bo to, no ale zasadniczo nie każdy się zapisuje do klubu sportowego, żeby uprawiać jakiś sport, ale każdy chodzi do szkoły, więc każdy ten WF w jakiś sposób musi mieć. Czy tutaj edukacja, jeżeli chodzi o kulturę fizyczną, działa w ten sposób, że gdzieś tam można tych najlepszych wyłapywać?
No owszem, działa to, nie jest to żadną tajemnicą, żeby wychować tego mistrza już na najwyższym poziomie, to trzeba zbudować tę piramidę, czyli daną dyscyplinę sportu powinno uprawiać wtedy no, wiele tysięcy w zasadzie młodych ludzi, żeby gdzieś tam na szczycie potem wychować tego jednego mistrza, ale w tej chwili funkcjonuje to mniej więcej w ten sposób, że trenerzy z klubów przychodzą na zawody międzyszkolne, obserwują dzieci startujące w poszczególnych dyscyplinach i wyławiają te takie talenty i po prostu proponują im zajęcia wtedy już w klubach. No jeżeli dziecko wyraża taką ochotę i rodzice nie mają nic przeciwko temu, to oczywiście te dzieci zaczynają uczestniczyć w zajęciach już bardziej profesjonalnych. No i jeżeli połkną takiego bakcyla, no to być może potem urośnie mistrz.
To też trochę zależy chyba od nauczyciela, który takie dzieci prowadzi. Czy organizuje wyjazdy na takie zawody, czy szuka ludzi, zachęca ich.
No, wydaje mi się, że tak, no to jest dużo racji. To, no,
Pytam tak, bo wiem, że ty na przykład zabierasz tam dzieci, każesz im biegać i wysyłasz na różne zawody, z tego co pamiętam. Czyli przedstawiam ciebie jako takiego zaangażowanego nauczyciela WF-u.
po prostu no nie ukrywam, że my jako szkoła wypracowaliśmy sobie taki pewien model, który się sprawdza od lat, bo jesteśmy szkołą niesportową, a we współzawodnictwie sportowym od lat w Szczecinie na poziomie dziewcząt jesteśmy najlepsi. Chłopcy w tym roku również uzyskali pierwsze miejsce w współzawodnictwie szkół ponadgimnazjalnych, pierwsze miejsce. A wiąże się to z tym, że po prostu my jako zespół WF-istów współpracujemy ze sobą, to jest raz, czyli przekazujemy, bo wiadomo, że każdy z nas specjalizuje się w jakiejś tam dziedzinie i każdy z nas posiada, no się prowadzi zajęcia no nie we wszystkich klasach, ale bazując na zajęciach, które prowadzimy i obserwując dzieci, przekazujemy sobie po prostu wiadomości o możliwościach poszczególnych uczniów i w ten sposób kierujemy do tych sekcji, które już działają poza normalnymi zajęciami. No i w ten sposób po prostu to funkcjonuje. Tak samo jak startujemy we wszystkich możliwych dyscyplinach sportu, we wszystkich możliwych istniejących według kalendarza szkolnego związku zawodach, po to właśnie, żeby dzieci miały możliwość sprawdzenia się na poziomie niewysokiego wyczynu, tylko właśnie sportu szkolnego, który rządzi się no, troszeczkę innymi prawami niż sport wyczynowy, ale właśnie chyba na tym polega urok tego sportu.
Jak Państwo widzą, nie cała młodzież stroni od WF-u, są i tacy, którzy chcą ćwiczyć, chcą startować i są też tacy nauczyciele, którzy ich do tego mobilizują. Na sam koniec takie pytanie jeszcze w sumie, które można by odpowiedź na to pytanie skierować przede wszystkim do tych młodych ludzi, którzy z tymi zwolnieniami do szkoły przychodzą, z punktu widzenia WF-isty. Dlaczego wychowanie fizyczne jest ważne i dlaczego należy w takich lekcjach uczestniczyć?
Dlatego, że ruch jest nieodzownym elementem życia człowieka i to, w jakiej kondycji fizycznej będziemy, będzie rzutowało również i na naszą kondycję psychiczną, a to wszystko niestety jest spójne. No i będąc super inteligentnym, super zdolnym, super wykształconym, nie wykorzystamy tego, jeżeli nasz organizm niestety odmówi nam posłuszeństwa, a to można osiągnąć tylko i wyłącznie poprzez ruch.
Dziękuję bardzo. Jolanta Lwow była moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Krótka przerwa i dalej kontynuujemy nasz temat.